Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku. Ja nazywam się Łukasz Lewandowski, a to jest program Elektromobilni Cafe. Dzisiaj w naszym studiu wideo podcastowym są ze mną goście z Rybnika. Pani Ewelina Włoch, naczelnik w Wydziale Cyfryzacji Nowych Technologii Urzędu Miasta Rybnik. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
I pan Łukasz Kosobucki, prezes zarządu spółki Komunikacja Miejska Rybnik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do tematu, który jest najbardziej taki interesujący z mojej perspektywy, ale myślę, że z Państwa perspektywy również jest on teraz na czasie, czyli tematu wodorowego. Chciałem najpierw zajrzeć do historii spółki i zapytać właśnie, jak to wyglądało wcześniej. Chodzi mi o historię Zarządu Transportu Zbiorowego w Rybniku. Dlaczego podjęto decyzję o odłączeniu się od M Z K w Jastrzębiu-Zdroju?
Wydaje się, że każdy chciał być samodzielny. Jeszcze wtedy nie znano takich konstrukcji jak K Z K G O P, takie duże związki, gdzie jest dwadzieścia trzydzieści gmin. Tych gmin było dużo rzeczywiście w tamtym czasie. To były małe gminy, zróżnicowane gminy. Na pewno, tak jak mówię, to była samodzielność Rybnika i w konsekwencji, jak się okazało, wykształciły się tak naprawdę cztery ośrodki główne komunikacyjne, czyli Rybnik, Jastrzębie-Zdrój, Żory oraz Wodzisław Śląski, który też w konsekwencji ze Związku Komunalnego odszedł Jastrzębskiego.
W takim razie, jak zmieniło się zarządzanie spółką po dziewięćdziesiątym piątym roku?
Spółka jest oczywiście młoda, bo spółki kiedyś nie było, natomiast zarządy komunikacji były w różnej formie, bo w Jastrzębiu to był dalej Związek Komunalny, Związek Gmin, który zrzeszał i między innymi Wodzisław, i Żory, i właśnie Jastrzębie, natomiast Rybnik sam sobie rządził, organizował transport, wjeżdżając do innych gmin na podstawie porozumień międzygminnych i to Rybnik kreował swoją usługę w zupełnym odosobnieniu od Jastrzębia.
Dobrze, a jeszcze można powiedzieć ostatnie takie pytanie, które, które tutaj sobie przygotowałem, to od, dwa tysiące, od dwutysięcznego roku działacie pod szyldem Zarządu Transportu Zbiorowego w Rybniku i chciałem zapytać, czy ta zmiana z kolei przyniosła jakieś korzyści?
Tak, oczywiście wykształcił się organizator publicznego transportu zbiorowego, który no niestety był zdefiniowany dopiero kilka lat później, bo dopiero w ustawie o P T Z-cie. Natomiast S Z T, bo tak nazywała się ówczesna jednostka, to było po prostu Coś w rodzaju wydziału w rybnickich służbach komunalnych i potem przekształcone na właściwego organizatora transportu profesjonalnego z własną służbą, przygotowaniem rozkładów i tak dalej. No w tej chwili Z T Z jest postawiony w stan likwidacji, a rolę organizatora przedziału, przejął Wydział Komunikacji Urzędu Miasta Rybnika, a spółka wykonuje określone zadania w maksymalnym stopniu organizatora publicznego transportu zbiorowego, te, które spółka może wykonywać, natomiast kontraktowanie usług, rozliczanie usług typowo pozostało w Urzędzie Miasta.
Dobrze, dziękuję bardzo za wyczerpującą odpowiedź dotyczącą historii. A teraz właśnie chciałbym przejść w naszej rozmowie już konkretnie do transportu publicznego i interesuje mnie temat właśnie, jak mieszkańcy na przestrzeni lat oceniają transport publiczny w Rybniku i czy na przykład ich preferencje, zauważacie Państwo, że na przestrzeni lat jakoś uległy zmianie?
Preferencje oczywiście uległy zmianie, bo jakość życia uległa zmianie. Dziś to nie jest stary autobus, który ma schody, spaliny i tak dalej. Praca kierowcy też uległa zmianie. My w Rybniku po wieloletniej eksploatacji autobusów zasilanych olejem napędowym, tradycyjnych w środku niebieskich, szarych i tak dalej, przerzuciliśmy się na autobusy elektryczne w tamtym roku od pierwszego kwietnia. No efekt jest taki, że o komunikacji miejskiej się mówi, do komunikacji chętniej się przychodzi. I to jest ta preferencja, że nie tylko oferta przewozowa tak naprawdę, ale również jakość tego taboru. My po prostu przeszliśmy o kilka kroków dalej w jakości wyposażenia tych pojazdów. No i mogę się pochwalić, że idziemy trochę dalej, bo pod hasłem w autobusie jak w domu, ciepło, miło, przytulnie, a nie szaro, zachęcamy do korzystania z komunikacji. I to jest ta preferencja, która y, się zmieniła, natomiast my musimy patrzeć trochę inaczej, bo nie w każdym mieście ta preferencja jest taka sama. Inne potrzeby mają warszawiacy, inne katowiczanie, a inne w Rybniku. I to zale- ta preferencja zależy od jednej rzeczy. Jak było kiedyś, a jak jest teraz. Inaczej postrzegana jest komunikacja w Rybniku i gminach ościennych, gdzie tak naprawdę Rybnik to są połączone małe wioski, bo taka jest historia Rybnika, a inaczej w wielkim mieście. Reasumując, preferencja się bardzo zmieniła na, u nas to sprawdziła się jakość taboru, no i oczywiście więcej połączeń, częściej, plus komunikacja nocna i to jest co, na czym wszystkim dzisiaj zależy, bo tego nie było do tej pory.
A wspomniał Pan o tym, że zmieniło się również um, jakby nastawienie, można powiedzieć, czy, czy odczucia kierowców e, autobusów elektrycznych. To też e, bardzo jest interesujące, więc jakby Pan mógł rozwinąć bardziej ten temat.
Tak, z, zmieniło się, no bo dzisiaj autobusy mają wygodniejsze fotele niż my niejednokrotnie w domu swój fotel, przed którym oglądamy telewizor. Natomiast y, autobus elektryczny, tak jak tutaj auto elektryczne, co może pani Ewelina potwierdzić, bo ona jest tak jakby prekursorem i namawiaczem do elektromobilności w Rybniku, bo pierwsze auto elektryczne było w mojej jednostce, które kupiłem, no to zmiana jako kierowcy, bo ja niestety nie mam prawa jazdy na autobus, jest zupełnie odczuwalna. Pani Ewelina potwierdzi, że to jest inny komfort jazdy, jest cicho, jest dynamicznie. Jedyne co, to trzeba mieć w pamięci, że ten prąd kiedyś się skończy, a stacji nie ma co chwilę, natomiast wygoda jest zupełnie inna niż w autobusie dieslowskim. My dodatkowo oczywiście zadbaliśmy o kierowców, no bo standardem jest kabina zamknięta, to się okazało przy kowidzie niezbędne, tak żeby ten kierowca czuł się bezpieczny.
A ile w tym momencie macie Państwo autobusów elektrycznych?
dwadzieścia trzy autobusy elektryczne, które są w ciągłym ruchu na dzień dzisiejszy.
Okej. A w porównaniu do spalinowych, ile jeszcze pozostało spalinowych?
W ruchu w najwie-, największym szczycie jeździ osiemdziesiąt autobusów, z czego dwadzieścia trzy na dzień dzisiejszy są elektryczne. Mamy jeszcze osiem autobusów na C N G, natomiast no, za niedługo przyjdą autobusy wodorowe.
Okej. To wracając jeszcze do mieszkańców, bo zanim przejdziemy do autobusów wodorowych, wprowadziliście Państwo właśnie sam autobusy elektryczne, są też autobusy na gaz, czyli można powiedzieć, ta zmiana u Was postępuje już od lat. I czy to jest może wypadkową mm, nastawienia, czy, czy, czy po prostu głosu mieszkańców, głosu mieszkańców, którzy jeżdżą tą komunikacją, czy, czy to jest bardziej wasza, mm, wasza inicjatywa z racji tego, że, że widzicie w tym na przykład potencjał oszczędności, a z drugiej strony być może też dobry P R?
To znaczy powiem tak, no, Rybnik niestety jest miastem, który był na liście takiej niefortunnej W H O najbardziej zanieczyszczonych miast w Polsce. Oczywiście miały na to wpływ różne czynniki, między innymi domy jednorodzinne i opalanie tych domów, niska emisja, ale oczywiście również transport.
Niska emisja.
Myśmy mieli w stu procentach jakby transport dieslowski. Nie były to pojazdy najmłodsze, trzeba przyznać. Troszeczkę też zmusiła nas do tych zmian, tak jak tu pan prezes też wspomniał, ustawa o elektromobilności i paliwach alternatywnych. My znaleźliśmy, znaleźliśmy się w tej ustawie jako miasto, które musiało spełnić pewne warunki. No więc nasze losy się potoczyły tak, że pan prezes został wtedy dyrektorem Zarządu Transportu Zbiorowego, no i zaczęliśmy się zastanawiać, no co zrobimy, tak?
Padło na autobusy. Kolejny przetarg, który był ogłaszany dla przewoźników, dla podmiotów prywatnych, no został już ogłoszony na autobusy elektryczne. Było to punktowane. Udało nam się, że na trzy oferty, dwie oferty były w stu procentach a pojazdami zeroemisyjnymi, pojazdami elektrycznymi. Więc to był pierwszy taki duży krok, jeżeli chodzi o zmianę transportu na zeroemisyjny w Rybniku, co również mieszkańcy odczuwają. No, nie, nie unikniemy tego, że pojazd, który rusza z przystanku elektryczny, a pojazd dieslowski, no jest to zasadnicza różnica. Nawet tak troszeczkę na marginesie powiem, że do mojej gminy, bo ja obecnie nie, nie mieszkam w Rybniku, ale do mojej gminy wjeżdża transport elektryczny rybnicki. No i z innych miejsc, gdzie, gdzie ten transport po prostu w mojej gminie nie jeździ z Rybnika elektryczny, mówią, no jak to jest, że oni fajnie jadą do Rybnika takim cichym, fajnym, nowym, elektrycznym pojazdem, zeroemisyjnym, a my musimy takimi starymi jeszcze jeździć. Więc faktycznie ta mentalność wśród mieszkańców również się zmienia i oni oczekują tego zeroemisyjnego transportu. Zdecydowanie tak.
Świetnie, super to słyszeć, ale w takim razie jeszcze zapytam, mając, czy przygotowując się do tego przetargu jeszcze na autobusy elektryczne i mając już teraz te autobusy elektryczne, musieliście Państwo zadbać o infrastrukturę do ładowania. Jak to, jak to wygląda z tą infrastrukturą? Gdzie te e, autobusy się ładują? Czy mają jakieś e, tak zwane pętle autobusowe i tam mają e, swoje ładowarki, czy być może ładują się raz dziennie e, w zajezdni? Jak, jak to wygląda w praktyce?
To znaczy, to jest też tak, że to wygrał ten przetarg prywatny przewoźnik, który jakby on musiał zapewnić sobie stację ładowania. Oczywiście my jako miasto wspieramy i pomagamy w wszelakich formalnościach. No i na dzień dzisiejszy te autobusy się ładują na zajezdni.
Mhm.
Jest oczywiście określony harmonogram, bo to musi być określone. To też zależy, na jakiej linii dany autobus jeździ, tak? Czy on się musi doładowywać raz dziennie, czy wystarczy, że on się tylko w nocy podładuje, a czasem musi po prostu w ciągu dnia też się doładowywać, więc do każdej linii każdy autobus ma określony harmonogram i na zajezdni się ładuje.
Teraz autobusy wodorowe, no bo to jest dla mnie bardzo ciekawy temat, z racji tego, że praktycznie w Polsce można powiedzieć, że to jest, nie, nie istnieje temat autobusów wodorowych, no i Państwo nagle w tym, w tym roku, jeżeli się nie mylę, chcecie już pierwsze takie autobusy u siebie w mieście oddać do, do użytkowania zarówno kierowcom, jak i mieszkańcom. I skąd taki pomysł w takim razie Albo co nie wyszło, e, można powiedzieć, z autobusami elektrycznymi, że idziecie Państwo w kierunku autobusów wodorowych. A może było wszystko okej, a, a to jest jakaś jeszcze inna, kolejna droga.
Z autobusami elektrycznymi jest wszystko okej. Nie możemy powiedzieć, że jest nie okej. Natomiast też y, tu pan prezes y, wspólnie z prezydentem y, panem Piotrem Kuczerą podjęli decyzję, że nie możemy iść tylko w jeden rodzaj taboru, tak? Nie możemy mieć stuprocentowego taboru elektrycznego.
Czyli dywersyfikacja.
Chcemy robić tak, chcemy mieć miks taborowy, mm, dlatego stwierdziliśmy, dlaczego nie. Y, udało nam się pozyskać środki z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska na autobusy wodorowe. Stwierdziliśmy, okej, natomiast to też nie było tak, że mm, usiedliśmy przy jednym stole i powiedzieliśmy, ach, bądźmy tacy szaleni i zróbmy coś, <laughs> coś innego niż wszyscy. Oczywiście my też przeprowadziliśmy wszelakie analizy, oczywiście zrobiliśmy analizę kosztów i korzyści i wyszło z niej, że jeżeli faktycznie y, autobus wodorowy będzie z dotacją, to jest to opłacalne. Y, no i tak żeśmy stwierdzili, spróbujemy, no i się udało. Dotację żeśmy dostali.
Na, na jakim teraz Państwo jesteście etapie? W sensie takim, czy, czy już był przetarg, już
Jest tak, tak, tak. Jesteśmy po przetargu, jesteśmy już po podpisanej umowie. dwudziestego ósmego marca została podpisana umowa na dostawę dwudziestu sztuk autobusów wodorowych.
i kiedy one zostaną dostarczone?
pierwszego października pierwsze pięć sztuk powinno już być. Szkielety już są odebrane, dziesięć sztuk, pospawane, sprawdzone, wszystko jest ok.
Mhm.
Kolejne odbiory szkieletów za dwa miesiące, no i za te dwa miesiące myślę, że te dziesięć szkieletów, które już odebraliśmy swoją drogą tydzień temu w piątek, już będą wyposażone w jakieś elementy. Idzie to szybko.
Czy w takim razie możecie Państwo zdradzić, kto jest dostawcą tych, samo- tych autobusów?
Tak, oczywiście jest to spółka P A K P C E. Jest to spółka córka firmy Zepak, spółki Zepak.
Jasne. E, czyli pierwsze pięć autobusów wodorowych jeszcze w tym roku będzie jeździć po, po Rybniku. No i teraz e, nasuwa mi się tak samo, jak zapytałem o infrastrukturę do ładowania, to tutaj nasuwa mi się pytanie, gdzie te autobusy będą tankować ten wodór?
Tak. My podejmując decyzję o wyborze autobusów wodorowych, nie mogliśmy sobie pozwolić na to, żeby te autobusy właśnie nie miały gdzie tankować. Infrastruktura wodorowa, wiemy na jakim jest poziomie w Polsce, zerowym. Więc w międzyczasie też pojawił się inwestor, no i też tutaj nie będziemy co ukrywać, też to jest spółka P A K P C E, stacja H dwa, która przyszła z ofertą, że chce wybudować sieć stacji w Polsce. W międzyczasie nie, nie.
Tylko dla autobusów, czy dla samochodów również?
To są stacje ogólnodostępne, to jest bardzo ważne do podkreślenia, więc każdy może przyjechać i zatankować w przyszłości swój pojazd, bo nie czarujmy się, na dzień dzisiejszy tych pojazdów wodorowych jeszcze nie ma, ale to też wynika z tego, że nie ma tej infrastruktury.
Mhm. Zdecydowanie.
My jako miasto wydzierżawiliśmy teren spółce, oczywiście tutaj za zgodą prezydenta i Rady Miasta.
I na dzień dzisiejszy stacja się już buduje. Stacja prawdopodobnie będzie szybciej oddana do użytku, bo, bo idzie nawet szybciej niż harmonogram przewidywał. Więc na pewno na koniec czerwca stacja już będzie odebrana przez wszystkie organy, które muszą i instytucje, które taką stację muszą odebrać.
Czy to jest jedna stacja, która obsłuży te na początku pięć, a docelowo dwadzieścia autobusów? Tak?
Tak, stacja, stacja na dzień dzisiejszy ma możliwość obsługi trzydziestu pięciu autobusów.
Czy trzeba będzie budować kolejne?
Natomiast też jest warte podkreślenia to, że my jako miasto musimy ogłosić postępowanie przetargowe. Więc to, że stacja wodorowa u nas powstaje, no nie jest powiedziana, że y, akurat ta spółka wygra. Natomiast no też nie ma co ukrywać.
Być może ktoś inny <laughs> jeszcze wybuduje w międzyczasie.
Tak, są, jest jeszcze jedna firma w Polsce, która, która też y, produkuje wodór.
Hmm.
Y, natomiast my stawiamy też na wodór zielony. Jeżeli idziemy w zeroemisyjność, to idziemy y, w stu procentach w tą zeroemisyjność.
Jasne. W takim razie ciekawi mnie jeszcze to, co Państwo powiedzieliście odnośnie kosztów, że przeanalizowaliście, że po uwzględnieniu dotacji ten sam, ten autobus wodorowy zaczyna się opłacać, czyli ten Excel um, wyskakuje na zielono, <laughs> na końcu wartość, że jednak ma to sens. I mm, zastanawiam się, no bo na pewno Państwo porównywaliście e, autobusy wodorowe, no pewnie również z tymi dieslowskimi, ale i z elektrycznymi. I jak, jak nawet już po tej dotacji, jak, e, jak to wypada, jeśli chodzi o koszty?
To jest tak, w tym konkursie Z T P faza druga nasz autobus kosztuje dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych netto za sztukę. Taki sam autobus zasilany olejem napędowym kosztuje między milion trzysta a półtora. Więc przy cenie wodoru, ja to zawsze mówię po cenie poznańskiej, bo to był jeden z większych przetargów, punkt przegięcia przy cenach poznańskich i cenach oleju napędowego, które dzisiaj są, występuje w trzecim roku eksploatacji. Czyli po trzech latach teoretycznie już się przestaje opłacać autobus wodorowy. Ale pamiętajmy o jednym. Przede wszystkim wodór będzie taniał, bo będzie tańszy w produkcji. I jeszcze jedno, dwa tysiące dwudziesty siódmy rok i handel emisjami E T S. Przecież na olej napędowy zostanie narzucona ta magiczna opłata. Więc ten punkt przegięcia się przesunie i pamiętajmy o jednym. Typowe dofinansowania R P O i inne to jest osiemdziesiąt pięć procent. Tu było tylko sześćdziesiąt pięć procent. Więc jeżeli byśmy jeszcze troszeczkę dosypali do tego, do tej fakturki, to by jeszcze bardziej ten punkt przegięcia przy obecnych warunkach się przesunął. Oczywiście my się liczymy z tym, że nasz przetarg był pierwszy, cena była promocyjna, że tak powiem. Natomiast rynek też patrzy, obserwuje. Myśmy też tak przesterowali, też nie będę ukrywał tutaj z panią Eweliną, z komisją, tak przetargiem, żeby ta konkurencja rzeczywiście była, a nie wszyscy patrzyli. I ona rzeczywiście była i naprawdę mamy ofertę bardzo, bardzo tanią jak na ten autobus. Tak więc z pełną świadomością mówię tak, ja modelu finansowego i predykcyjnego bym nigdy nie budował, bo bym się nigdy pod tym nie podpisał. Wiadomo, dwudziestego czwartego lutego co się wydarzyło. Natomiast patrząc na trendy światowe i to, co się dzieje w branży automotive, nawet w samochodach ciężarowych na wodór, no to oczywiście, że to będzie się zawsze opłacało i warto podkreślić jeszcze jedną rzecz. To nie tylko paliwo wodorowe. Tam nie ma części mechanicznych typowych, nie ma oleju w skrzyni biegów, nie ma kół zębatych. Tam w zasadzie nic się tak nie zużywa. Ten autobus po prostu jeździ. Jak się coś zepsuje, to się wymienia. Przegląda się go codziennie, wymienia ewentualnie oponę i nic więcej się tam nie czyści chłodnicy nawet. Nic się tam nie robi.
To jest podobnie jak z samochodami elektrycznymi i spalinowymi, czyli właśnie w spalinowym wszystkie te elementy ruchome, tak, czy to, czy to silnik, olej, właśnie skrzynia biegów, jakieś uszczelki pod głowicą, turbosprężarki. Wiadomo, wszystko z czasem się zużywa, a tego wszystkiego nie ma w samochodzie elektrycznym. No i tutaj analogicznie w autobusach elektrycznych czy, czy wodorowych, no bo też podkreślmy to, że de facto e, autobusy wodorowe czy samochody wodorowe to też są tak zwane pojazdy elektryczne, tylko po prostu źródło energii mają e, jakby nieco, nieco inne.
Elektryczne, tak.
Jeszcze ostatnia rzecz w temacie kosztów, bo zastanawia mnie to, wspomniał pan o, o tym przetargu i e, chociażby o e, wodorze. I teraz ten wodór, e, czy państwo macie na przykład na ileś lat do przodu wynegocjowaną stawkę e, wodoru za, ta, nie, za, za kilogram, coś takiego, czy, czy ona będzie stawką rynkową i będzie się zmieniać?
To znaczy tak, ponieważ w Rybniku realizowany teraz za sprawą pani Eweliny jest jeszcze drugi projekt, mam nadzieję, że on będzie dokończony, czyli spalarnia tak zwana śmieci, która będzie produkowała ciepło, prąd, a prąd zasili elektrolizer, który wyprodukuje wodór. I to jest kwestia no, około pięciu lat. I pierwotne plany, bo to też nie będę ukrywał, były ogłoszenie przetargu na dostawy na cztery lata. W czwartym roku, kiedy będziemy wiedzieli, czy projekt spalarni jest, czy go nie ma, albo ogłaszamy nowy przetarg, albo na rok, a potem bierzemy z naszej miejskiej spalarni. Natomiast patrząc na wahania rynku i ceny wodoru, że ta dynamika spadków i produkcji wodoru nie jest aż taka, jakbyśmy sobie życzyli, no to ja podjąłem jedną decyzję, nawet to w ostatnich dniach, bo przetarg będzie w maju, że przy, tylko na jeden rok. Bo znowu jest problem, który był poruszany ostatnio na konferencji online, Poznań się tłumaczył, no jak waloryzować tą stawkę za wodór.
No nie odważę się dzisiaj po wskaźnikach, bo niestety cierpimy na te wskaźniki elektryczne z poprzedniego przetargu, bo one są świetnie wyliczone, natomiast któryś się opóźnia, wskaźnik któregoś nie ma. Więc tutaj tylko na ten rok i zobaczymy, co będzie dalej z cenami, to tak będziemy kształtowali politykę. No, to jest bardzo proste. Jak jest przetarg, to zamawiający jak chce mieć dobrą cenę, to tak steruje warunkami przetargu, terminami i tak dalej, tak jak w autobusach wodorowych. Przesterujemy tak, żeby była ta konkurencja i atrakcyjna cena. Zmusimy wykonawcę do tego, żeby dał atrakcyjną cenę.
Rozumiem. To mm, można powiedzieć na zakończenie jeszcze dwa pytania. Czy mieliście Państwo okazję jeździć już autobusami wodorowymi?
Tak, mieliśmy okazję jechać już autobusem wodorowym.
Jak, jak wrażenia w porównaniu do na przykład autobusu elektrycznego?
Yy, to znaczy powiem tak, no jest to praktycznie to samo, tak jak pan stwierdził, no jest to również pojazd elektryczny, tak?
Mhm.
Więc jakby różnicy nie ma. No różnica też jest taka, że my w Rybniku, to tak muszę troszeczkę historii powiedzieć, mamy autobusy opisane zarówno po śląsku, jak i po polsku. Z jednej strony jest na przykład Jeżech na sztrom, a z drugiej jestem elektryczny. Różnicą w autobusach wodorowych w porównaniu z elektrycznymi jest to, że kiedy autobus hamuje, wydziela się para wodna. Jest to czysta para wodna. No i tutaj mamy zagwozdkę, no co zrobić, żeby <laughs> mieszkańcy nie myśleli, że są to spaliny. Więc też będziemy, a może ogłosimy nawet konkurs dla mieszkańców, jak to fajnie nazwać i nasz szczupak, nasz, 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 nasze logo rybnickie będzie informowało, to tylko para wodna na przykład, tak? Natomiast, no, tak jak wcześniej wspominałam, no jakby różnicy zasadniczej nie ma, jest po prostu tylko inaczej ten, ten autobus zasilany.
Jasne, rozumiem. E, to ostatnie pytanie, jakie chciałbym Państwu zadać, to skoro Państwo naprawdę, mówię to z pełnym e, podziwem, widzicie, jakie są trendy, tak? Te wspomniane E T S-y, dwudziesty siódmy rok i tak dalej, i tak dalej. E, jakie macie dalsze plany? No bo zakładam, że to chyba nie jest koniec, nie skończymy na dwudziestu e, autobusach wodorowych, skoro już są autobusy elektryczne i już są e, odważne decyzje, no bo, bo, bo w tym roku już się pojawią autobusy wodorowe, to co będzie dalej? Jakie Państwo macie plany? Czy możecie coś zdradzić?
Możemy powiedzieć? To ja, ja zacznę, a pani Ewelina skończy. Dnia siedemnastego kwietnia tego roku, czyli z niedzieli na poniedziałek, złożony został pewien wniosek. I pani Ewelina powie, o której godzinie?
Minutę po północy.
Na?
Na pięćdziesiąt dziewięć milionów złotych, kolejne czternaście autobusów wodorowych, jedenaście z nich to autobusy dwunastometrowe, a trzy to autobusy osiemnastometrowe.
Tu znowu idziemy daleko, no bo przeguba jeszcze w Polsce nie ma, jest tylko jeden testowy. Więc mamy odwagę, że tak powiem, iść o krok. My skaczemy daleko po prostu za każdym krokiem.
Stąd moje pytanie, bo widzę po prostu, że u Państwa jest pełna świadomość, pełna odwaga, więc bardzo się cieszę z takiej decyzji, no i gratuluję.
Dziękuję. Natomiast jedna rzecz najważniejsza. To nie jest tak, że nagle znalazło się w zasadzie dwóch szaleńców. Pojechało do jednego zakładu najpierw, który produkuje swoją drogą ładowarki elektryczne, po czym za dwa miesiące było już pierwsze auto elektryczne w Rybniku w jednostce samorządowej. Myśmy się długo przygotowywali do tego przetargu, który wygrał prywatny przewoźnik z autobusami elektrycznymi. Bardzo dużo spotkań, bardzo dużo wyjazdów i tak samo było z wodorem. To nie jest tak, że my tej wiedzy nie posiadamy. Dyskutujemy, badamy, czytamy prasę branżową i to nie jest tak, że ach, nagle bach. Nie, nie, to kosztowało nas dużo czasu. Oczywiście tempo było zawrotne, bo my w ciągu roku postawiliśmy podmiot wewnętrzny, czyli moją miastową spółkę. W rok w zasadzie od decyzji o elektrykach pojawiły się autobusy elektryczne. Muszę się pochwalić, bo tu koleżankę i kolegę też pochwalić, że wniosek do N F O S U pierwszy i ten, który w niedzielę był złożony, był napisany w dwie osoby, bez żadnej firmy. Tu mamy takich świetnych ludzi. I też był napisany w parę dni i ten pierwszy uzyskał dużo punktów. Więc to nie jest tak, że nagle firmy, czas i tak dalej. Nie. Sami sobie jesteśmy ojcami, no chyba sukcesu można powiedzieć i chyba jesteśmy dumni, bo po nas chyba to widać, nie?
Tak, tak, zdecydowanie.
Że, że żyjemy tym od A do Z. Tak? Tego już nie odpuścimy nigdy.
Tak, natomiast też trzeba mieć, też trzeba to powiedzieć wyraźnie, że mieliśmy bardzo duże wsparcie ze strony prezydenta miasta, pana Piotra Kuczery, który jakby w tych naszych pomysłach yy, nas uświadamia, tak, róbcie, macie moje zielone światło, róbcie, więc tutaj też ukłony dla pana prezydenta, tak
Wspiera.
Tak jest.
zdecydowanie nas wspierał i wspiera.
Dostaliśmy duży kredyt zaufania, natomiast chyba się mu opłaciło.
<laughs> Tak.
Ale fajnie, bo tu też należą się podziękowania, że dał naprawdę porządne zielone światło, jak na semaforze kolejowym, z daleka było widać, nie przeszkadzał i w zasadzie zaufał, tak. Bardzo nam zaufał, a my daliśmy mu tani projekt, przyszłościowy, opłacalny i przede wszystkim dla mieszkańców i ekologiczny.
Z mojej strony ogromne gratulacje, naprawdę pełen podziw, e, e, chociażby nawet właśnie za, za to, że w dwie osoby e, udało się złożyć taki wniosek. No działacie Państwo normalnie jak jakiś, jakaś spółka startupowa, <laughs> więc no, te, te osiągnięcia w tak krótkim czasie, no czapki z głów.
To znaczy się, oprócz, oprócz naprawdę kredytu zaufania, tak mówię, bo to wiele gmin się na tym przejeżdża, a potem przyjeżdżałem się pytać. Kluczem do sukcesu i powstania spółki, całego projektu była organizacja. Nie tworzyliśmy, i to też należą się podziękowania prezydentowi, tradycyjnych zespołów złożonych z nie wiadomo ilu urzędników. Nie, do naszego projektu, bo w konsekwencji wniosek to był wniosek dwóch osób, natomiast e, przy powstawaniu całego projektu były cztery osoby tylko. Tam nie było zespołu żadnego. Pani Ewelina była od wniosków, kolega był od ekonomii, ja byłem od techniki, a inna koleżanka była od spółek. I nie mieliśmy żadnej innej pomocy. Nie było grona dziesięciu, dwudziestu osób, które się raz na tydzień spotykają i debatują. Nie. Każdy miał swoje zadanie, nikt nikomu nie wchodził w paradę, ewentualnie się pytaliśmy w lewo, w prawo. Nie, tam każdy miał swoje zadanie i nie było, mówię, nie wiadomo ilu firm, bo jak ja słyszę, ile się płaci za tego typu projekty, to naprawdę tutaj zaoszczędziliśmy ładne kilkaset tysięcy dla miasta. Ale tylko dzięki temu, że pan prezydent nam zaufał i nie kazał robić zespołu <laughs> dziesięcioosobowego i raportów z tego zespołu. Nie.
Cztery osoby, bardzo dobry przepływ informacji i spółka powstała.
Tak.
Czyli mamy na sam koniec receptę na sukces, jak oby, oby w takim razie w innych miastach, w innych gminach e, po prostu ten model również zafunkcjonował.
Przepis na... Tak, dokładnie tak.
Moimi i Państwa gośćmi była pana, e, pani Ewelina Włoch, naczelnik w Wydziale Cyfryzacji i Nowych Technologii Urzędu Miasta Rybnik. Dziękuję pani Ewelino.
Dziękuję serdecznie.
I pan Łukasz Kosobucki, prezes Zarządu Spółki Komunikacja Miejska Rybnik. Dziękuję panie Łukaszu.
Dziękuję bardzo.